Witam, w tym filmie przedstawię Wam Evmos Domains na sieci Evmos Testnet, ponieważ jest to dopiero, jest ten protokół dopiero wdrożony na wersji testowej. Evmos jest blockchainem, który łączy Cosmos, czyli ekosystem łączący wiele blockchainów, by można było między nimi łatwo przesyłać różne asety. Z pierwszym i głównym blockchainem do tworzenia smart kontraktów i zdecentralizowanych aplikacji, czyli Ethereum. Na Ethereum, na Ethereum kilka miesięcy temu był protokół Ethereum Name Service, gdzie mogliśmy zarejestrować własną domenę, po, po czym mogliśmy za to dostać airdrop w wysokości kilkanaście tysięcy dolarów, a jeśli go przytrzymaliśmy, przytrzyma, a jeśli przytrzymaliśmy te tokeny, to te tokeny były warte kilkadziesiąt tysięcy dolarów. W związku z tym, że ten airdrop był duży, a na Kosmosie od, też od kilku miesięcy są bardzo duże airdropy, myślę, że Evmos za tą domenę da spory airdrop, więc użyjemy tej aplikacji. Co jest nam potrzebne do, do stworzenia domeny na tym protokole? Po pierwsze, musimy mieć w naszym portfelu dodaną sieć Evmos Testnet. By to zrobić, przechodzimy do Chainlist, wpisujemy Evmos. Jeśli Wam się nie pojawi Evmos Testnet, to zaznaczcie obok Testnets. Wtedy będą, będą Wam się pojawiać zarówno do mainnety, jak i testnety. Dodatkowo będą nam potrzebne coiny testowe. Wpisujemy tu swój adres, rozwiązujemy captchę i prosimy o, o coiny, by przysłali nam je na adres. Następnie wracamy do protokołu Evmos Domains. Wpisujemy nazwę domeny, jaką chcemy zarezerwować. Jeśli jest mm, dostępna, możemy ją zarejestrować. Wybieramy liczbę lat, na, które, na ile chcemy ją zarezerwować. Prosimy o rejestrację. Następnie potwierdzamy w portfelu. Drugim krokiem jest odczekanie drugiej minuty, w której sprawdzą, czy nikt nie, nie zarezerwował takiej domeny. Następnie w trzecim kroku rejestrujemy, potwierdzamy transakcję.
I to tyle. Domena nazwą, którą sobie wybraliśmy, jest zarejestrowana na, na nas. Dziękuję za obejrzenie. I to, to było na tyle w tym filmie. I do zobaczenia w następnym.